Pół Grzesiu już tam na rozbiegu. I leci, no proszę, to co mówiłem. Coach drużyny niemieckiej już go wypuścił, wyszedł wysoko w powietrze, ładnie szybuje nad ze skokiem. Piękny skok, no właśnie, a słyszę reakcję kibiców. Fantastycznie. I mocno dmuchają po Krzysiu. Brawo Krzysiu, brawo! Mimo nie najłatwiejszych warunków naprawdę oddał piękny, wspaniały skok na odległość 120 metrów.
120.
Wiemy, ładnie go wyniosło powietrze, podnosi tak jest w okolicach 122, 3 metra. No i myślę, że Małkowski.
Number 39, Poland, Łukasz Rutkowski.
No i drodzy Państwo, dmuchajmy, dmuchajmy, Robert Mateja go wypuścił, Łukasz, jesteśmy z tobą. Nie, za wysoko w powietrze, wyniosło 120 metrów lądował w okolicach.
No dzisiaj nie musiałem tak daleko atakować, bo po pierwszej serii byłem szósty, ale wczoraj pierwszy skok zepsułem i drugim starałem się skoczyć jak najlepiej. Także wyszło szóste miejsce, trzecie, chyba jest dobrze.
No chyba dobrze to mało powiedziane, patrzę, gdzie jest wasz trener, pan Robert Mateja, również dla niego słowa podziękowania, ale słuchaj, nagle jest ta dziesiątka ostatnia, widzimy, że dzieje się coś na górze z wiatrem. O czym wtedy myśli taki zawodnik jak ty, który chce atakować na te podium?
O czym myśli? Ja wiem, o czym myśli. O dobrym skoku. O niczym się nie myśli, o jakichś, nie wiem, głupotach. O dobrym skoku i tyle.
To trzecie miejsce komuś dedykujesz?
Czy komuś dedykuję? Może powinienem je dedykować mojemu trenerowi Piotrowi Fijasowi, bo tutaj o nim zapominamy, a to jest mój trener w tym roku.
Piotrek, mam nadzieję, że nas słyszysz. Piotr Fijas, wielkie brawa dla Piotra Fijasa, pamiętamy jego wspaniałe skoki. Najbliższe plany?
Następny puchar kontynentalny.
I czego sobie życzymy? Pudła.
Tak samo dobry miejsce.
<laughs> Janku, dziękuję, znaczy dziękujemy ci bardzo.